Doświadczenie, które mamy, to, że przez wiele lat już organizowaliśmy te imprezy różnego rodzaju, pozwoliło wzbudzić zaufanie, myślę przede wszystkim organizatora, no i dać nam szansę mieć naprawdę wspaniałe, wspaniałe gwiazdy z najwyższej półki światowej bilardowej tutaj w Kielcach.
No właśnie, chyba takiego, takiego turnieju bilardowego w Polsce nie było.
Kilka lat temu Wizja Sport, jeszcze wtedy nie wiem, czy wszyscy pamiętają, była taka stacja telewizyjna, nadawała Ligę Światową. To grało tam sześciu, ośmiu zawodników, ale żeby mieć sześciu mistrzów świata, a tak dokładnie siedmiu mistrzów świata, w jednym miejscu, tutaj w Kielcach, z pulą blisko dwustu tysięcy, ponad dwustu tysięcy złotych nie było. I zostaje mieć nadzieję tylko, że to jest pierwszy, ale nie ostatni raz.
Od kto, kto ma największe szanse, kto ma teoretycznie najłatwiejszego przeciwnika?
When the camera further away and zooming in, you lose background, but it looks nice. That's how you do interviews and stuff like that.
Nie ma. Tutaj najłatwiejszego przeciwnika nie ma nikt tak naprawdę.
It's pleasing to the eye. It's like, like what you would see in a film.
Czterech rywali naszych zawodników prezentują ten sam poziom sportowy. Każdy z nich ma na swoim koncie wiele tytułów, czy to mistrza swojego
I prefer them being this side
That like looking like
kontynentu, czy też
because it gets rid of
that.
nawet mistrzów świata.
background.
Mm-hmm.
W związku z tym ciężko powiedzieć, kto miał najłatwiej.
And then,
Każdy ma trudno, bo tu nie ma słabych.
Yeah, I prefer this side just because that line is so funny.
No właśnie, mamy jednego właści- dwóch
yeah.
I don't know why.
zawodników z Nosanu Galeria Echo Kielce, ale tak naprawdę tym rodowitym kielczaninem jest Karol
I quite like the lines in there.
Mm, speak to B.
Skowerski. Taka nasza gwiazda.
We can do blurring.
Taka nasza perełka, tak dokładnie, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że dzisiaj wspomniane było o nim na
Do you want to just stand in there for me then? Let's have a quick look.
What do you think of the cameraman?
uroczystym otwarciu. To taki, takie wymowne, można powiedzieć, to co dzisiaj się dzieje właśnie przy stole bilardowym.
Well, you've got them in the background.
Otóż te kilkanaście lat temu, nie wszyscy może pamiętają, może ty pamiętasz jeszcze właśnie, że e, kiedyś w Eksbudzie zaczynaliśmy pierwsze, pierwsze zawody sportowe międzynarodowe.
That is still a bit blurred, to be fair.
Ciężko mówić o zawodach.
Yeah?
Zaprosiliśmy wówczas Ralfa Soqueta, który był miesiąc po tym, jak zdobył e, tytuł Mistrza Świata, na to, aby zrobił takie tournée po Polsce, w tym w Kielcach.
Yeah. There we go. A bit dark under eyes, really sharp. You see that they sort of blur out more,
Mm.
I w szkole kiedyś właśnie w siedemnastce zagrał taki po jednym, po jednym pojedynku, tylko właśnie jednej partii.
and then the further I go back, I can do it even more.
Jednym z rywali był właśnie Karol Skowerski.
Ile miał wtedy lat?
Let's just turn, wait, let's just turn this down two seconds.
Oj, może dwanaście. E, to już kawałek historii tak naprawdę. E, wynik już nie pamiętam, ale przegrał pewnie. Kolejnym spotkaniem było właśnie w Eksbucie przed pojedynkiem takim głównym, czyli największą atrakcją, jaki był wtedy pojedynek właśnie Ralfa Soquet z ówczesnym najlepszym zawodnikiem Karolem Augustynowiczem.
Nearer got it now.
Karol Skowerski grał taki pokazowy mecz z Michałem Turkowskim
Maybe we could pull out slightly just to get a bit a few more layers in.
Oh, right, yeah.
e, i pewnie marzył tylko o tym, aby, aby kiedyś grać w takich turniejach i być blisko, blisko właśnie Ralfa Soquet.
Do it on there.
Dzisiaj są na jednym turnieju, dzisiaj krzyżują razem kije i dzisiaj tak naprawdę oczywiście Ralf jest bardziej utytułowany, na dzisiaj można powiedzieć obiektywnie lepszym zawodnikiem, ale to jest sport.
So Yeah, just get a few more layers in.
And then that's your shot, that's
Gdzieś raz się wygrywa, raz się przegrywa i dzisiaj już Karol, myślę, że doszedł do takiego pewnego poziomu swoją postawą nie tylko na ostatnich Mistrzostwach Świata, gdzie zdobył srebrny medal i gdzie cieszył się niezmiernie z tego, że właśnie Ralf Soquet podchodził do niego, mu gratulował tego tytułu.
cool. Happy with that?
To coś, o, o, o czym kiedyś marzył.
Pokazuje, że, że rzeczywiście już naszych zawodników stać na, na wielkie sukcesy. No, nie będę ukrywał, że byłoby fajnie i, i rewelacyjnie dla, dla popularyzacji sportu bilardowego, dla samych zawodników, żeby ktoś doszedł z, z naszych reprezentantów jak najwyżej i serce na pewno będzie bliżej Karola, zdecydowanie, bo sam go kiedyś uczyłem grać w bilard. Ale jak będzie, no zobaczymy i przekonamy się o tym dopiero w niedzielę wieczorem.